I got problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. The phone in affection, I summon and double.
Wstałem. Wstawaj.
Hmm?
Wstawaj.
Siema.
Ogólnie to ten vlog nie jest o tym, jak mija mi dzień, tylko o naszym policyjnym samochodzie. Także czas na drugą serię przeróbki naszego auta. Kto nie widział pierwszą serię i jak ten samochód wyglądał na samym początku, musi koniecznie zobaczyć. A teraz lecimy do Łodzi robić wydech. Oj, witamy bardzo serdecznie, dzień dobry.
Taki Michał. Cześć Michał.
Cześć, cześć, cześć.
Kamil.
To co, od czego zaczynamy, powiedz?
Oglądamy, zaraz ustalimy, co zrobimy.
Dobra.
Zobaczcie sobie w międzyczasie, macie tutaj taką gablotkę z końcówkami. Może coś wam się tam spodoba.
A, tutaj, o kurczę. Akrapowicz. <laughs>
Teraz właśnie myślimy, jaki wydech dokładnie założyć i tutaj jest jedna opcja, żeby zrobić taki wydech z sterowaniem guzikiem, co?
Ze sterowaniem głośności. No i tutaj w Audi już jest zamontowany ten wydech. Także teraz zobaczymy, co prawda Audi jest na benzynie, tak? A my mamy na dieslu, ale zobaczymy, jak to mniej więcej wygląda.
Wydech już swoje lata ma. Chodzi o zasadę działania, tak?
No.
Że jest różnica między cicho a głośno i możecie to sterować przyciskiem.
No, super.
To jest fajna rzecz, tak?
To jest bardzo fajne, bo właśnie jak jechaliśmy, ja Wiciu mówiłem, żeby, żeby zrobić, żeby nie robić mega, mega tak głośno, żeby też komfort jazdy jednak był, nie?
Mhm. O to chodzi. Będziecie mieć komfortowo i tak zwany tryb sport. Przełączamy i będzie głośniej.
Piękna sprawa. Wow.
Czyli wtedy zrobimy tak, że jedna jest krótsza, jedna jest dłuższa i do tego dotniemy zderzak.
Tak, to tak, żeby się zmieściło, nie?
Żeby się zmieściło. To działamy.
Powiedz mi, a do czego w ogóle używacie? Driftujecie?
Nie, to jest przód napęd, więc to jest wyścigowy, stricte wyścigowy na jedną czwartą mili samochód.
A, czyli trzy litry, a ile koni?
dwieście trzydzieści i siedemset kilo wagi.
O. Tak? <laughs>
Oprzyj się. I to działa w ten sposób, że musisz się dopiąć.
O kur...
Tak, żebyś się nie mógł ruszyć. Spróbuj się oderwać od fotela.
No nie, nie ma szans.
Klamrą odpinasz się, fyk i wychodzisz w razie czego.
Do góry, tak?
Gaśnica jest tu, wiecie jak użyć. W razie czego.
<laughs> Nie, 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 nie będziemy
Gdzie przypięty.
To aż tak szybko nie planujemy jeździć.
używać. <laughs>
Auto jest spartańskie, przy dużych skrętach może sobie trzeć oponą, bo opona jest duża wyścigowa.
Aha.
Próbujcie.
Dobra. No co, jedziemy? To jest świetny warsztat. Na takim warsztacie to jeszcze w życiu nie byłem. Tutaj przyjeżdżamy, a tutaj właściciel mówi: ej, zobaczcie, to jest Opel, nie chcecie się przejechać?
O,
Ojej.
o kurde! O kurde, ale to wciska!
Masakra! O, ja już mam mokre dłonie!
O kurde! Ale to napieprza!
Tak wiesz, frajda jest bardzo fajna.
Ale jest wrażenie, nie?
Łapy się trzęsą, dłonie mokre.
Jest wrażenie.
No.
O to chodzi, po to to auto jest.
Teraz pokażemy, jakie końcówki będziemy mieli.
Coś takiego jak w M-Powerze.
Bardzo fajnie.
No jak to wytniemy, to będzie ogień, nie?
Dokładnie.
Ale tutaj nie musimy, mieści się, nie? Czy, czy trzeba...
No mieści się, ale jeśli one będą tutaj dotykać, to wam się wytopi zderzak.
A, A okej, okej, dobra.
Wytopi. Musimy to delikatnie tutaj podciąć centymetr z jednej, centymetr z drugiej, albo dwa centymetry z jednej strony.
Okej.
Jeden przejazd do Warszawy i z powrotem pół bagażnika nie ma.
Okay. <laughs>
I would never ask you to give up things. I just wanna give you all I can. There's something about you, baby, and I can't get enough. There's something that you give me, and I can't get enough.
A więc kochani, kilka godzinek już minęło i słuchajcie, ze zmian mamy tutaj już zaspawaną całą rurę, cały układ tutaj panowie już zrobili do tego momentu. Teraz będzie najważniejsza magia się działa, ponieważ pokażę wam. Tutaj mamy wszystkie składniki, z którego chłopacy będą robili tłumik, ponieważ wszystko robią ręcznie. Wycinają tutaj rurę, oczywiście wszystkiego jak to jest robione nie możemy wam pokazać, ponieważ to jest taki patencik, że tak powiem autorski. Także chłopacy teraz to wszystko zrobią i już zobaczymy, jaki dźwięk z tego będzie. No mam nadzieję, że będzie fajnie, mimo że to jest diesel, nie?
Yeah, I wanna stop.
Cała beczuszka już jest gotowa, tłumik zaspawany, zrobiony. Teraz musimy przymierzyć i zadecydować po prostu, jak bardzo chcemy mieć to wysunięte i w ogóle czy to nam wszystko pasuje. Ej, a jeszcze tutaj wycięliśmy tutaj tą wkładkę, jak widzicie, aby nam te końcówki się zmieściły ładnie.
Tak to jest mega, nie? Jeśli tak to zostanie, to super będzie.
Zobaczcie, tutaj ta wysunięta bardziej, ta bardziej schowana jak w M-pakiecie. Także mi się podoba, bardzo. Kochani, tutaj już jest zamontowane urządzenie, które właśnie i sprawia, że raz będzie głośny wydech, raz będzie cichy, oczywiście w zależności od tego, jak tego chcemy. No i tutaj takie urządzenie, które po prostu zamyka nam tą rurę głośną, że tak powiem. I ta rura to ma tłumik, nie? Przez którą wszystko wychodzi.
Mnie zaciekawiło, w jaki sposób można kontrolować, że to jest cicho, głośniej.
No.
Myślałem, że to zawsze chodzi o głośnik, nie? A tutaj jest ciekawe, że to po prostu jest takie rozwiązanie, że po prostu dwie rury, jedna jest głośna, jedna jest cicha, a ta po prostu e, się zamyka i otwiera jak chcemy po prostu, żeby głośniej było. Więc to jest bardzo ciekawe, że jest coś takiego.
A więc kochani, co ja wam powiem, chłopacy tutaj z Inochi mają piękną strefę relaksu, my tutaj troszeczkę kimnęliśmy, ponieważ jak wiecie, rano wstaliśmy, ale już gotowe. Wiciu, teraz musisz zaimitować, jaki dźwięk sobie wyobrażasz.
No nie, no weź już, nie, nie ten.
<laughs> Myślę, że będzie taki wu, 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 wu.
Ja powiem ci, jak kupiłem swój samochód, który aktualnie, którym jeżdżę, to pierwsze co mówię, że od razu zrobię wydech, więc wydech dla mnie to zawsze było takim fajnym marzeniem i tak w sumie nigdy w życiu sobie nie zrobiłem takiego jakiegoś fajnego wydechu tuningowego.
No. Tak. No. Myślę, że wydech to jest drugie po oklejeniu, co będzie przywracać uwagę, nie? Bo jak samochód wygląda, ale prócz tego jeszcze brzmi, to to już po prostu...
A przewracać uszy. <laughs> Czy pierw będzie słychać, a później będzie widać.
No.
Fajnie. Odpalamy?
To już ten pilocik już mo może działać teraz? O.
Dyszę, dyszę otwiera.
Okej, jest. A druga zamyka, tak? Co, cichy najpierw czy głośny?
No najpierw jak było, nie?
Cichy. Dobra, cichy.
No cichy.
To jest takie ciche, ale fajne brzmienie. Takie komfortowe bym powiedział. Zobaczcie. O, poszło. Tutaj jest ten system sterowania. Idzie do akumulatora, który mam w bagażniku. No i tutaj taki pilocik, który możemy wszystko robić. Piękna sprawa. Ale wygląda? Bo kurczę, ja miałem taką rurę diesel, on idzie tak w dół, nie? Tak w ziemię, to w ogóle to nie wyglądało, nie? Teraz to pięknie. Dawaj, Wiciu, ciśnij. Uuuu. O!
Powiem ci, brzmi to zarąbiście. To nie, ani nie piszczy, ani nie huczy, ale ten dźwięk, powiem wam, że jest idealny, ponieważ nie jest taki wieśniacki typowo, że bu, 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 nie? Takie, jakieś takie brzmienie w ogóle niefajne, nie?
No też nie piszczy, nie?
I nie piszczy, nie? A, a mimo tego, że to jest diesel, to mi się podoba, że to jest taki elegancki dźwięk policyjnego samochodu na bogato.
Taki na bogato.
I powiem, że wpasowuje się do tego samochodu przepięknie. Także dla chłopaków z Inochi tutaj w Łodzi wbijajcie, naprawdę odwalili po prostu ogrom roboty, bo dostosowali do naszego samochodu, nie? Przez to wszystko spawanie, przez to, że wszystko sami robili, to właśnie zrobili tak, jak chcieliśmy, także
No. I też smaczek to jest to.
no właśnie, że sobie pyk, pyk.
<laughs> Że jak chcesz sobie autostradą jedziesz, żeby cichutko posłuchać sobie muzykę, to też jest bardzo fajne.
Tak. Będziemy korzystali na pewno. To co? Czas umyć naszego bydlaczka. Uważam, że czarne i białe kolory niesamowicie fajnie kombinują się tutaj. Tylko że bardzo i bardzo łatwo się brudzą. Starczy dosłownie kropelka wody i już trzeba myć samochód, no. Ale coś za coś.
I got problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone and progression, it's all that I wanted. The phone and affection, I summon and dub it. Cause
No i właśnie, jak widzicie, zamówiłem takie indywidualne ramki na tablicę, także mam nadzieję, że będzie to pasować.
left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling.
Szczerze wam się przyznać, podoba mi się to.
It's all that I wanted. The phone and affection, I summon and dub it. Why you be
Dobra kochani, a więc przyjechało do nas po prostu miliard paczuszek. Wiciu teraz to wszystko rozpakowuje. To wszystkie detale są do naszego B M W, abyśmy mogli przerabiać. Jeszcze teraz otworzymy jakąś część, a część już na następny odcinek, już przygotowaliśmy się dobrze. Także co, zabieramy się teraz za pierwsze rozpakowanie i zacznijmy może, Wiciu, od tej szarej paczuszki. Takiego opakowania ja jeszcze nie widziałem. Jakby materac ktoś nam tutaj zapakował. No i pięknie, kochani, mamy tutaj nasze dwie lampeczki tylne, ponieważ nasze lampy już troszeczkę są obite. To są używki lampy i tutaj może wam będzie widać, o tutaj taka rysa, nie? Ale najważniejsza dla nas była prawa lampa, ponieważ my mamy prawą uszkodzoną, nie? Oczywiście te lampy jeszcze będziemy oklejali czarną folią, aby to zarąbiście wpasowało się do naszego samochodu. Niestety nowych nie było lamp, po prostu nie produkują te nowe lampy.
No, no poliftowych.
Poliftowych nie produkują, produkują tylko przedliftowe i to chińskie, nie? Dlatego musieliśmy zamówić oryginalne, ale używane, także co? Teraz zabieramy się za montaż. Wiciu, jesteś w stanie to zrobić?
No jasne.
<laughs> Zobaczcie, kochani, jak prezentuje się nasz samochodzik. Myślę, że lepiej to wygląda. Szczerze, lepiej, bo biały kolor bardziej tutaj wpasowuje się do tego niż pomarańczowy, co?
Ja myślę, że tak. I też szkło jest bardziej takie świeższe, mniej rys.
Tak, zdecydowanie. Także co, sprawdźmy w ogóle, czy działa nasza metoda.
No.
Dobra, stopy. Działa.
Ciskam.
Dobra, kierunki. Jest. O, wsteczny działa.
Szybka, fajna akcja z tymi lampami, to widzicie, zabieramy się za kolejną paczuszkę, tą tutaj podłużną, jest ona najciekawsza chyba. Słuchajcie, mamy wam coś do pokazania, a mianowicie spoilery. Tak jak już się domyśliliście pewnie, w tej paczce również znajduje się nasz wymarzony spoiler od firmy Motozone. Mieliśmy do wyboru różne rzeczy. Ten, ten, ten. Tak szczerze, to ciężko się zorientować, ciężko domyślić się, jak dokładnie to będzie wyglądać na samochodzie, nie? Ten nam bardzo się podobał, bo jest taki szeroki, jest wygięty. Z kolei ten również nie jest zły, wiecie, ciężko było wyobrazić, jak na samochodzie to będzie wyglądało, także koniec końców zobaczcie, co zamówiliśmy. Jest nasz wymarzony spoilerek. Tej jest białego koloru. <laughs> Co my mamy z tym robić?
Okleimy go, nie? Zobaczymy.
Uwaga, przymierzamy, dawaj Wicio.
No ja myślę, że coś w tym stylu, nie? Byśmy robili.
Trzeba go bardzo dobrze obejść ze wszystkich stron, aby zrozumieć, jak to w ogóle wygląda na samochodzie, ale według mnie z jednej strony taki ogromny spoiler, jak wiecie, jak stół, to to też nie wygląda za dobrze, to tak wiejsko wygląda bardzo, nie? Z kolei za mały, no to też nie, no nie byłoby takiej agresji, nie? Tutaj chcieliśmy, żeby jednak to autko wyróżniało się na maksa, nie? Tak, myślę, że akurat nie wiem jeszcze, co z tym kolorem zrobimy, to już możecie napisać w komentarzach, co nam zrobić. Czy okleić na jakiś inny kolor, czy pofarbować na inny kolor, z kolei na jaki kolor, to możecie nam doradzić jeszcze, co z tym zrobimy. Teraz musimy jeszcze w bagażniku zrobić cztery dziury, aby już go wkręcić, nie?
Wiesz co, tutaj potrzebuję, żebyś pomógł cztery dziury zrobić w klapie bagażnika. Mógłbyś? No tak za dziesięć minut. Dobra.
Słuchaj, tak patrząc na ten spoiler, ja bym proponował go obniżyć i troszeczkę dać większy kąt, jak na mnie, nie? A kąt, o! Ja bym robił właśnie coś takiego i mi się wydaje, że to będzie idealnie.
No, tak super wygląda.
No? Ktoś z was może powiedzieć, abyśmy zrobili jednak ten większy spoiler, ale myślę, że ten samochód jednak też nie powinien być jako choinka, nie? Wiadomo, że może troszeczkę większy by się przydał, co nie, Wiciu?
Może.
Ale dobra, ale jeszcze okleimy i myślę, że to zupełnie jeszcze inaczej będzie wyglądać. Także link do naszego spoileru znajdziecie w opisie. A teraz jeszcze na koniec odcinka mówiliście nam, abyśmy czarne znaczki zamontowali, także jeszcze taki mały detal zrobimy.
Kochani, niezmiernie się cieszę, że w końcu ten projekt rusza. Dupcia samochodu już jest załatwiona, ładnie to wygląda, ale nawet nie wiecie, co czeka was w przyszłości. Z Wiciem wszystko szykujemy i to będzie... O, kochani, to co my teraz robimy, to dopiero wstęp.
Pikuś.
Tak, do tego co będzie na końcu, także zapraszamy was na kolejne odcinki. Wspierajcie nas łapeczkami w górę pod tym filmikiem, również pod tym filmikiem klikajcie czerwony guzik na dole z napisem subskrybuj, to będzie wsparcie dla nas, aby było więcej takich motoryzacyjnych projektów, a my z wami się żegnamy. Pa!
Na razie.
Cóż, kochani, powiem, byliśmy chyba z godzinkę gdzieś tam nad jeziorkiem. Przychodzę i nie ma lampy, nie? Po prostu odcięli mi tutaj nożykiem lampę i co ja wam powiem, nie szkoda mi tej lampy, nie? Szkoda mi po prostu tych ludzi, którzy robią takie głupie rzeczy. Po prostu szkoda mi tych ludzi. Tyle wam powiem, nie?